I właśnie, ty, ciekawe, czy będzie można żelazne narzędzia już robić. Zawsze fajnie byłoby mieć takie. Żeby węgiel chociażby wydobywać. Czyli przelazłem tutaj tylko po to, żeby się okazało, że jesteśmy znowu praktycznie przy wiosce, dobra. Czyli to nie w tym kierunku się szło. Gdzie ja w takim razie powinienem iść, żeby ten len odnaleźć? Bo co tu? Odblokuj technologię, wielka hala. Ja nie chcę jej odblokowywać jeszcze, chłopie. Co ty? Ja nie wiem, czy przypadkiem tu na górze to nie było. Nieco lnu, odrobinę. Nie chcę dużo. Znaczy, no jak najwięcej, ale... No bo on średnio rośnie w ogóle, kurczę. Zlecam im to panie, a to kurczę trzeba czekać i czekać. Wiecie, ja nie patrzył, a teraz trzeba płacić. Tam to na pewno nie jest. Najwyżej jak nie znajdziemy, no to trzeba będzie się przespać te 2 czy 3, 2 albo 3 dni. I proszę ciebie, po tych 2 dniach lub 3 dniach... Siemasz, dobranoc. Miło było cię poznać, proszę ciebie. Pod zero mamy nóż. Gdzie tu zlezie człowiek znowu te mapy, a i tak nie znajdzie tego, czego potrzebuje, no. Tu coś, ktoś? Nic? Tu nie. To przepraszam, co to za miejsce? Takie niby znajome, ale nie do końca. Hola, hola. Gdzie my jesteśmy? Co to, żelazo? Oczywiście, że nie. Cyna i miedziucha. Klasycznie. Cyk, cyk. Przeja ciebie. Dobra, ostatnia, nie wiem, 2 minutki powiedzmy na poszukiwania lnu. I jak się nie uda, to zawijamy do doma. I stawiamy kolejne budynki, albo przynajmniej będziemy próbować stawić kolejne budynki.